Mam klejnoty. Teraz szybko na Atlans, zanim Nekros Choron zdoła dotrzeć do grobowca Oktona.
Spokojnie, elfie. Nasza arka większej szybkości już nie rozwinie. Spójrz, to statek, który uratuje naszych braci z Atlans. Jest ogromny. Ach, gdybym mógł dowodzić takim gigantem.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku serii Heroes of Annihilated Empires. I nie wiem, czy to nie będzie ostatni odcinek, bo coś kojarzę, że to będzie ostatni odcinek, ostatnia misja. Ona będzie chyba taka dwuetapowa, ale no mi się wydaje, że ona będzie ostatnia, także witam w ostatnim odcinku. Nie wiem, czy tej serii, ale na pewno tej kampanii. Wrogowie nasi nekromanci, kochani, szykują się do ostatecznego uderzenia. Mamy wszystkie te kule do korony już, oprócz tej jednej chyba, co oni mają, tak? Jakoś tak to było.
Elhancie, wróciłeś! Ojciec... Mój ojciec nie żyje.
Ojojoj, ja cię pocieszę.
Nie umarli coraz dalej spychają nasze oddziały i już wkrótce wedrą się do doliny, w której schronili się wszyscy mieszkańcy.
Spokojnie.
Znowu jestem z wami, Lano. Zbudujemy silną linię obrony.
Udało ci się odnaleźć klejnoty mocy, łowco?
Tak, mam je za sobą. Proszę, oto one. Brakuje tylko tego, który należy do Nekrosa.
Kiedy udam się do grobowca, Nekros na pewno będzie próbował mi przeszkodzić. Musisz odebrać mu jego klejnot. Nasze szanse powodzenia są marne.
Mechanicy wysłali ogromną arkę, aby przetransportować ich współbraci z lochów. Zostało nas już niewielu, dlatego z łatwością zabierzemy się na pokład. Lano, powiedz kapitanowi mechaników, żeby zabrał na pokład także elfy.
W porządku, Elhancie.
Druidzie, ruszaj do grobowca, a ja powstrzymam nieumarłych.
Mechanicy nam tej krasnoludy pomogą się wydostać z tego, z tego czegoś, gdzie jesteśmy. Ale będziemy musieli się pewnie odpowiednio długo bronić, tak? Nie możemy sterować jednorożcem. Ale tym możemy. Szybko idziemy jeszcze do biblioteki.
Jest tu może jakiś gościu z fiolkami czy coś? I czy my mamy rusałki? Nie, nie mogę nimi sterować. I czy my chcemy jakiś czar w ogóle, ale chyba już nie będę kombinował z tymi czarami, wiecie? Chyba już nie będę kombinował. Nie ma tu sprzedawcy artefaktów czy tego gościa z fiolkami, co? Tam coś jest, tam jest mistrz artefaktów. A już nas ktoś atakuje. No, nekrusy, jak to. I co my tu mamy takiego? No nie, no my mamy lepszą zbroję. To mamy, nie? Najlepszą. To też mamy. Te rękawice też mamy i te też mamy. I to mamy. Wykrycie niewidzialnych? Co to kurwa jest? Czekaj, na pewno sprzedam to. Wykreślenie tego? To daje do many, do regeneracji, do mocy czaru. Chyba sobie to wezmę ogólnie, nie? Wykrywa nieumarłych, bo to mnie ciekawi, co to jest. Reszta to mnie nie interesuje już chyba w tym momencie. Nie no, ten miecz, jak on w ogóle wygląda, co to jest? Dobra, i jeszcze powiedzcie mi, że gdzieś tutaj jest gościu, co fiolki mi sprzeda, bo fiolki tu będą najważniejsze z tego wszystkiego. Dobra. Może zatrzymajcie ich tutaj. Ja katapulty rozwalę. To będzie kluczowe. Patrzcie to. Setki po prostu ich padły naraz. Setki, nie? Jakie legiony tutaj idą. Ale naprawdę tu nie ma gościa z fiolkami? Wszystko jest, ale nie ma fiolek do kupienia? Nasi ludzie tu niby czekają, ale no to oni pewnie padną raz, dwa. Tutaj fireball. Patrzcie to. Ale dostali. Coś pięknego. No to jest trochę bezużyteczne, bo ich tutaj jest tyle. To by się przydało, nie? Kurwa, ale że ja tu fiolek nie będę miał, no to jest mega słabe. Może mi te wieże pomogą.
No tu ich dużo padło, teraz ich dużo padnie. Sztysiaka ich zabiłem. Kurwa, nie ma tu alchemika, no nie wytrzymię zaraz po prostu. Specjalnie to zrobili, żeby w poprzedniej misji się wytracić z fiolek. A teraz już nie można ich kupić, nie? To one mnie atakują chyba, tak? Obkrążyły mnie. Mogę im jakoś tutaj rzucić tego firebola? Nie mogę. Mega słabe są szkielety. Eee... Krasnoludy tam się pakują, widzę. Najpierw krasnoludy, one mają pierwszeństwo, tak? Na to wychodzi. Mamy w ogóle enty tutaj. A te szkielety mi totalnie nic nie robią, nie? Ja tym łukiem też im nie robię jakoś dużo. No, tu jest lepiej, bo tutaj te wieże nam pomagają. I fajnie. No coś tam mnie biją, nie? Coś mnie biją. Trochę ich tutaj dużo jest jednak. Może powinienem miecz wziąć. Przetestować tego miecza. <laughs> Może Ent mi przyjdzie pomóc właśnie. No i ten miecz jeszcze daje do regeneracji zdrowia dziesięć, nie? Wystrzelę to gdzieś tam. Yy, to był ten, dobra. Tam niestety katapulty są. Tam niestety są katapulty. Ja nie wiem, czy one tu przyjadą. I nie wiem, czy je stąd sięgnę, żeby je zestrzelić. Tam jest. Dobra, ta padła, nie? Ta też padła. Możemy się wycofać. Ent tylko lekko dostał i ja mogę go jeszcze leczyć w ogóle, nie?
dwa tysiące dwieście już padło. Ja czekam, aż jacyś mocniejsi zaczną tu biec. A zaraz chyba zaczną. No trochę ten end już dostał. Bardzo go biją. On powinien stąd spierdalać. Już chyba nie uratuje, nie? Ilu ich tu jest? Więcej was matka nie miała, naprawdę? Co jest, kurde? Ten miecz ma taką regenerację daje, że to jest szok, nie? Nie wiem, czy ile tych leveli jeszcze tu mogę awansować. Jakieś sprinterzy przyszli, to są te mumie, nie? Miecz jest lepszy, bo oni mnie nie zdążą dotknąć i już nie żyją. Jeszcze mam taką regenerację many i zdrowia, że już w ogóle mają przejebane. Trochę tej many straciłem, ale to jest nie takie istotne. Może bym im rzucił tutaj jakiś czar stąd, co? Gdzieś tam. Łatwo. I proszę bardzo to. Zaraz będzie level jednak, no szybko tu nachodzą te levele. Przeczekajmy to. Ja sobie w ogóle... Aha, nie mogę przyzwać ludzi, dobra. Na szczęście mam jeszcze fiolek do many dużo. Dobrze, że straciłem do zdrowia, a nie do many w poprzedniej misji. No, także wypiję sobie tą jedną. I co, wezwać posiłki? Wezwę. Bo szybko tracę życie. Ja katapultę rozwalę. Bo mogę. Ty, tam jest... Aha, tam jest fontanna, dobra. Już myślałem, że tam jest alchemik. Dobra, to dla was. To dla nas. To dla was.
Tu jest kolejna katapulta, tak? No bo ja tak średnio widzę z tego kąta. Jestem chyba dla nich za mocny. trzy tysiące pięćset to będzie rekord tej misji. No, nasi łucznicy, poświęćcie się może. O, idealnie. Tam są te z łukami, co, jak oni się nazywali? Wilkołaki. Tak będą tam stać i mnie strzelać? Tak, takim sposobem to niedużo zdziałają, nie? Dawaj do regenu man jeszcze. Słabi zawodnicy. trzy tysiące siedemset zabitych. Nasi ludzie nawet się nie wysilą, bo w ogóle ja myślałem, że my tu będziemy wioskę budować, czy coś takiego. Krasnoludy cały czas się pakują do środka. Niby tu jest jakaś nasza wioska, niby coś tu budujemy, ale to jest tylko takie do ozdoby, nie? Coś im słabo idzie. Mogę tutaj to rzucić? Nie mogę. To trudno, chociaż wykorzystam to na tych, nie? Taka walka, będę tutaj stał, do nich strzelał. Katapulty trzeba wy wywalić na plecy. Jednego elfa nie mogą pokonać, no ci nie umarli to jacyś, ja tu jestem za mocny. Ty, jak ktoś z was grał w tą grę, to napiszcie, który level mieliście maksymalnie, bo ja tutaj jestem ciekawy. Kurde, tego nie mogę stąd rzucić. Może to rzucę. Jaki to ma sens? Czekam na jakichś mocniejszych przeciwników po prostu tutaj. No mam taką regenerację, że oni mi nic nie robią. Oni w ogóle, patrzcie to. Oni strzelają kurwa w ścianę, debile, nie? A jak ich jakiś cudem trafiam? W ogóle co to jest, jak on napierdala? Ale szef.
No, super misja. Oj, idą jacyś lepsi zawodnicy w końcu. Wezmę sobie tą manę, chociaż te sto dwadzieścia może się przyda. I się odsunę. Niech przyjdą tutaj. To są te, co taki fajny dźwięk wydają.
To ty, Nekrosie? Zapłacisz teraz za cierpienie, które sprowadziłeś na mój lud.
Idzie tutaj gdzieś.
Tak ci śpieszno umrzeć, elfie? Niech i tak będzie.
On już teraz tutaj przyszedł?
Spełnię twoje życzenie.
dziesięć tysięcy życia ma gościu. Jest sto odporności na magię ma, nie?
Nadszedł kres twojego żywota, władco nieumarłych.
Wiedz, że żaden śmiertelnik zabić mnie nie może. Głupcze.
Aha, nie mogę go tym rzucić. A na to też jest odporny, naprawdę? Kurde, co za gość. Czyli on tutaj będzie biegł po prostu do mnie mi wpierdolić, tak? Ja nie chcę, żeby on szedł mi wpierdolić. No, niech spróbuje teraz nam wpierdolić. Niech on za mną biega, a nasi ludzie niech mu walą po papie, nie? Nie wytrzymały jest skurwesyn, no niestety, nie? Bijcie go panowie, ile wlezie. Ej, dobra, zatrzymał się tutaj. Nie może przejść. No to mu nic nie zrobi. Ale już połowy życia nie ma, nie? Ja się bardziej martwię o to tutaj, co się dzieje. Ale padli, idą kolejne wilkołaki. O, padnie na lejcie. Myślałem, że będzie ciężej z nim. Dobry jest zawodnik, ale jego ludzie słabi są. Moi są lepsi. Dawać te wilkołaki, ja się z nimi tutaj zajmę.
Coś się tu dzieje. On cały czas żyje, ale ledwo. Dobra, po nim.
Jesteś głupcem, łowco. Każda kolejna śmierć czyni mnie tylko silniejszym.
Mam klejnot władcy popiołów.
Ale mam kulę.
Muszę go zanieść druidowi.
Mamy tą kulę? Mamy. Czy nie mamy? Podniósł to gówno, czy nie? No odsuńcie się, bo ja nie widzę, czy to tutaj leży. Gdzie jest ta kula? On ją wziął? Nie wiem. Muszę ją zanieść druidowi, powiedział, tak? Czyli gdzie? Czyli tutaj. I co, też będzie koniec, tak? Teraz dopiero konnica przyszła.
Oto ostatni z klejnotów mocy. Możesz rozpoczynać rytuał.
Zabiłeś Nekrosa Horrona. Ja zaczynam rytuał, a ty musisz powstrzymać nieumarłych, żeby nie zniszczyli grobowca, zanim nie skończę.
Aha. Dobra. Słyszeliście, chłopaki?
Nadszedł już czas. Albo my, albo nieumarli.
Kapitan zgodził się wziąć elfy na pokład. Jego arka wylądowała na szczycie.
Zajmijcie się ewakuacją, a ja powstrzymam wroga. Wojownicy, wycofywać się na wyżej położone pozycje. Nie ryzykujmy życiem. Będzie na was czekać arka mechaników, która zabierze was na pokład. Sam rozprawię się z nieumarłymi. Ruszajcie!
No, to jest prawdziwy koks.
Lana jest dzielna i silna. Tak, chyba ją lubię. Nie mogę sobie tym teraz zaprzątać głowy. Przed nami bitwa! Chciałbym, żeby Lana wyszła cało z tej masakry.
Wezmę sobie posiłki stąd. Odpierdolcie się od mojej wieży. Rozwalę ich samą magią, nie? Gościu jest lepszy niż Steven Seagal teraz, naprawdę. No tak napierdala, że... Aha, katapulty przyjadą jak tego, jak policja w amerykańskich filmach. Jeszcze do tempa ataku po raz ostatni sobie wezmę, a co? I co, ostatnia katapulta im została, ta. Konni już tam się poddali, nawet tu nie chcą przyjechać. Ale spoko. Ja widzę, że wszyscy się spakowali.
Rytuał jest już prawie ukończony. Teraz nieumarli zostaną zniszczeni.
<laughs> Ale ich tutaj zostało po prostu, no. Ale się ekran telepie. Ta karta graficzna nie daje rady tego udźwignąć. Wszystko się, wszystko się pierdoli. Aż mi komputer wybuchnie. A to potop jest. Nie umarli się potopią, tak? Nawet ten sprzedawca artefaktów, jaki tam leży, zmasakrowany, no. Biedakowi cały interes zniszczyli. Co za elfy. Rytuał jest już prawie ukończony. Mi się wydaje, że to już jest koniec gry i teraz będzie tylko filmik końcowy. Także zawczasu się z wami chyba wszystkimi pożegnam. To będzie koniec odcinka. Kampania bardzo fajna, gra bardzo fajna, serdecznie polecam. Może potem jeszcze kiedyś wpadną jakieś takie odcinki, może z jakichś potyczek, może online kogoś spróbujemy dorwać i z nim zagrać. Bo tam widziałem, że parę osób w to gra nawet, no nie wiem czy online akurat, ale ktoś tam w tą grę gra. Ale w tej kampanii to chyba by było już na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Wszyscy do arki! Elhant! Gdzie jest Elhant? Czy ktoś go widział?
Widziałem łowcę w pobliżu grobowca, kiedy zaatakował żelazny demon.
Czy to możliwe, żeby Elhant i stary druid zginęli? Trzymaj się, Elhant. Musimy dotrzeć do arki.
Nie, to niemożliwe.
Co z nami będzie, Elhancie?
Nie wiem, Lano. Nie wiem. Przebyliśmy długą drogę. Ale nie mieliśmy pojęcia, że cena zwycięstwa będzie aż tak wysoka. Sprowadziliśmy siły, których nie zdołaliśmy okiełznać.
Zrujnowaliśmy to, co próbowaliśmy ocalić. Nasz świat pogrążył się w otchłani. Nigdy już nie wrócimy do szczęśliwego życia, które niegdyś wiedliśmy. A mimo to wciąż wierzę, że znajdziemy krainę, która stanie się naszą ojczyzną.